Cztery razy po dwa razy, osiem razy raz po raz, o północy ze dwa razy i nad ranem jeszcze raz. Czy normalna złota ryba może zgwałcić wieloryba? Ależ owszem, czemu nie? Rybce też należy się. Cztery razy po dwa razy, osiem razy raz po raz, o północy ze dwa razy i nad ranem jeszcze raz. Cztery razy po dwa razy, osiem razy raz po raz, o północy ze dwa razy i nad ranem jeszcze raz. Czy normalna zwykła ciocia może dawać jak ta kocia? Ależ owszem, czemu nie? Cioci też należy się. Cztery razy po dwa razy, osiem razy raz po raz, o północy ze dwa razy i nad ranem jeszcze raz. Cztery razy po dwa razy, osiem razy raz po raz, o północy ze dwa razy i nad ranem jeszcze raz. Teraz razem. Cztery razy po dwa razy, osiem razy raz po raz, o północy ze dwa razy i nad ranem jeszcze raz. Ale nie słychać w ogóle, jak śpiewasz? Cztery razy po dwa razy, osiem razy raz po raz, o północy ze dwa razy i nad ranem. I ostatni raz. Cztery razy po dwa razy, osiem razy raz po raz, o północy ze dwa razy i nad ranem. Dobra, jeszcze raz. Cztery razy po dwa razy, osiem razy raz po raz, o północy ze dwa razy i nad ranem jeszcze raz. Prawa ręka melodia. Dwa krzyżyki, polka, czyli tonacja D-dur. Wszystkie dźwięki F będziemy grali jako Fis i wszystkie dźwięki C będziemy grali jako Cis. D-dur. Zaczynamy od trzeciego palca, od klawisza Fis. Równiutko ósemki, czwarty i teraz drugim. Tu stajemy, stajemy i ósemki równiutko, czwarty, drugi. I to wszystko. Jeszcze raz z metronomem. Raz, dwa, trzy, cztery.
I wszystko. I zapraszam do kolejnej lekcji. Basowanie. Musimy znaleźć D-dur. Jak masz oznaczony tak gdzieś po środku akordeonu guzik, to jest C, C-dur, tu jest G, G-dur będziemy potrzebowali, tutaj jest G, tutaj jest A i te trzy będziemy potrzebowali. Tą triadę harmoniczną od D. B, czyli pryma, akord, tercja, na zmianę. Czyli będziemy zagra- grali cały utwór. Czy normalna D, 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 G, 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 D, A, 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 D, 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 D. I to jest wszystko. D, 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 G, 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 A, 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 D, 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 D. Można się pokusić na przykład i zagrać sobie A-dur siedem, ale to wtedy będzie z kwintą. Czyli będzie D, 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 G, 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 teraz A-dur siedem, taki rozstaw i z kwintą, czyli na trzeci palec na E pójdzie. Ta, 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 czyli będzie tak w, szybszy, w szybszym tempie. Czy, czy normalna, czy, cztery razy po dwa razy osiem, G, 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 A siedem z kwintą, D, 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 D i szybciej. A siedem z tercją też można spokojnie basować, czyli tak. Czyli może być osiem razy raz po raz i A siedem z tercją. I to wszystko. I zapraszam do kolejnej lekcji. Połączenie rąk powoli. Jeszcze wolniej.
A do śpiewania? Osiem razy, raz po raz, o północy ze dwa razy i nad ranem jeszcze raz. Cztery razy, dwa razy, osiem razy, raz po raz, o północy ze dwa razy i nad ranem jeszcze raz. Także to tyle. Trzymaj się, cześć.